Podczas ósmej sesji Rady Miasta Działdowo, która odbyła się dwudziestego szóstego czerwca, burmistrz Grzegorz Mrowiński otrzymał absolutorium. Po raz pierwszy też działdowscy radni głosowali nad udzieleniem burmistrzowi votum zaufania.
Chciałem podziękować radnym, wszystkim radnym za udzielone votum zaufania. Po raz pierwszy e, mamy instytucję votum zaufania w samorządach, która została wprowadzona przepisami. E, no i oczywiście za udzielone absolutorium. E, powiem e, szczerze, że pomimo tego, że wynik wyborów e, samorządowych w poprzednim roku był dla mnie bardzo dobry, to jednak tego absolutorium nie można być pewnym, bo e, czasami jakiś błąd może spowodować, że radni mogą mieć odmienne zdanie od mieszkańców. Na szczęście tak się nie stało, otrzymam absolutorium, a otrzymanie absolutorium jest też zielonym światłem do dalszego działania. Mamy wiele ambitnych planów, które realizujemy i będziemy realizować. Przypomnę Państwu, że ta kadencja to jest kadencją budowy krytej pływalni. Jesteśmy już na etapie pewnego, pewnej analizy finansowej, która myślę, że we wrześniu na najbliższej sesji zostanie przedstawiona na sesji Rady Miasta i wtedy mieszkańcy Działdowa będą mogli poznać więcej szczegółów dotyczących tej długo wyczekiwanej inwestycji. Absolutorium, bardzo ważna rzecz, raz jeszcze dziękuję. No i mam nadzieję, że w kolejnych latach również będę miał powód do radości.
Burmistrz podkreśla, że absolutorium to wynik pracy wielu osób i jednostek organizacyjnych. Traktuje je jako wyraz zaufania, ale i motywację do dalszej wytężonej pracy.